Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Co możemy zrozumieć przez słowa, które Pan Jezus kieruje do nas w dzisiejszej Ewangelii? Słowa, w których wypowiada właśnie, byśmy byli ostoją dla innych w służbie, byli Jego uczniami, którymi stajemy się każdego dnia. Ponieważ Pan Jezus wybrał nas, wybiera nas każdego dnia, gdy usłyszymy Jego głos w sercu, a każdy z nas na pewno ten głos może usłyszeć w różnym czasie, ponieważ każdego droga jest indywidualna i dla każdego Pan Bóg ma plan najdoskonalszy. Służba drugiemu człowiekowi w codzienności. Na pewno nieraz niesiemy tą służbę w różny sposób, nawet wspierając słowem, bądź czynem, bądź uśmiechem, bądź drobnym gestem wypowiadającym też mową ciała w ciągu dnia na przykład, uśmiechem na twarzy, pomocą w pracy, w domu, a także taką rozmową, która na pewno może wnieść dużo dla drugiego człowieka. Służba różnie może się objawiać. Jednak z taką postawą serca, otwartości w kierunku drugiego brata i siostry może dużo wnieść w życie człowieka, który potrzebuje. Pan Bóg zna nasze serca i wie, co jest dla nas najważniejsze. Ale ta postawa serca właśnie, która może dużo zmienić, kierując pomoc drugiemu człowiekowi, wnosi też w naszym sercu wiele pokoju, również radości, ponieważ mamy taką radość wewnętrzną, że mogliśmy komuś pomóc dziś. Polecając się Panu Bogu każdego dnia, ja na przykład mam tak, że wstaję rano i polecam się w modlitwie Panu Bogu, a także oddaję siebie w całości w posłudze, w której prowadzi mnie w codzienności i stawia mi różne osoby na mojej drodze, które mnie również też wspierają i są bardzo blisko mnie. Za to też Panu Bogu dziękuję w takim dziękczynieniu. Również w mojej postawie akurat w śpiewie, ponieważ śpiew wyzwala we mnie bardzo dobre, bardzo dobre emocje, oczyszcza mnie również, ale też daje dziękczynienie za dobro, które wlewa Pan Bóg w moje serce, właśnie przez dar śpiewu. Na pewno każdy z Was ma swój dar od Pana Boga, który otrzymał. Może jeszcze tego nie widzisz, może gdzieś to powołanie się i kiełkuje, rodzi w Twoim sercu. Ufam, że tak jest.
Dziękuję, że jesteście, kochani, że jesteście w społeczności KecharitomenePełnaŁaski, gdzie Maryja przewodzi i prowadzi nas do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ja tak w sercu noszę taki utwór, który jest wpisany w moim sercu i idzie razem ze mną przez życie. To jest skierowany utwór również do Was. Zaśpiewam go również wam, dla Was. <laughs> Jesteśmy piękni Twoim pięknym Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknym Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie, na Twoje piękno. Szczęść Boże, ściskam Was i życzę dobrego dnia z Panem Bogiem i z Maryją.